Wyobraź sobie, że siedzisz z swoim znajomym na dzikiej wodzie w gęstym lesie i twój kolega w środku nocy pobija swoją życiówkę i ty musisz przedostać się przez ten las do niego. Co potrzebujesz? Na pewno jedną z najważniejszych rzeczy będzie to latarka. A jakby się ta rozładowała, mamy w zapasie drugą. A jak nawet to zabraknie, no to posiadamy tu powerbanka. A jak dotrzemy do kolegi, to najpierw musimy zważyć ten okaz. Na pewno będziemy mega głodni, więc na to też jesteśmy przygotowani i posiadamy patelnię. Dodatkowo nie zabraknie kuchenki. Mamy również kubek na ciepłą herbatę oraz sztućce. To wszystko zmieścicie w kurtce Prologic Max pięć Thermo Armour Pro Jacket.